Günter Grass idąc rakiem. Czemu dopiero teraz? Pytał ktoś, kto nie jest mną. Ponieważ matka mi w kółko, ponieważ jak wówczas, kiedy po wodzie niósł się krzyk, chciałem, ale nie mogłem krzyczeć. Ponieważ prawda to chyba ledwie trzy linijki. Ponieważ teraz dopiero. Słowa mają jeszcze ze mną trudności. Ktoś, kto nie lubi żadnych wykrętów, przygważdża mnie, powołując się na mój zawód. Bo przecież to ja, już jako żółtodzioby młodziak, ze słowami za pan brat, odbywałem praktykę w, Springer, w springerowskiej gazecie, niebawem zręcznie zmieniłem front, później na łamach T A S S, nielicho przejeżdżałem się po Springerze, potem na żołdzie agencji prasowych ćwiczyłem się w zwięzłości i przez długi czas z pozycji wolnego strzelca przerabiałem, przerabiałem na artykuły siekaninę bieżących zdarzeń, aktualności dzisiejszego dnia. Dzisiaj aktualne. Odparłem, że może i tak było, ale tacy jak ja niczego innego się nie nauczyli. Jeśli mam teraz przystąpić do rozprawiania się ze sobą, to wszystko, co, co mi się ułożyło na opak, pójdzie na karb zatonięcia statku, ponieważ ni mniej, ni więcej, ponieważ matka wtedy bliska rozwiązania, ponieważ ja w ogóle żyję tylko za sprawą przypadku. I oto znów jestem na czyichś usługach. Na razie jednak wolno mi pominąć moją skromną osobę, bo ta historia zaczęła się na długo przede mną, ponad sto lat temu. E, mianowicie w Szwerinie, meklemburskiej stolicy, która rozpościera się w, pośród siedmiu jezior, uwieczniona jest na widokówkach przedstawiających staromiejski Staw i wielowieżowy zamek, a, a kolejne wojny przetrwała na pozór bez uszczerbku.
Nad rzeką niedaleko kąpielisk i miejsc palenia zwłok wyprzedzają nas czterej młodzi mężczyźni w modnie wąskich spodniach, którzy podążając truchtem i głośno y, przyzywając bogów, niosą na marach ciało starej kobiety z oczyma zakrytymi liśćmi, wielkości mniej więcej liści wawrzynu. Każdy z młodych mężczyzn ma na ręce zegarek. Wskutek podążania truchtem na miejsce palenia zwłok, głowa starej kobiety kolebie się, mimo to liście się trzymają. Lśniące zegarki, opłacany lament. Z nami malarz Szuwa. Tłumaczy napis na murze. Posąg to barbarzyństwo. Nowa partia nazywająca się Partią Odrodzenia startuje pod tym hasłem w wyborach. Taksówką do Sedach Station w popołudniowym chaosie komunikacyjnym. Skoro tylko utykamy w korku, pomocnik taksówkarza wybiega naprzód, niczym policjant re- reguluje ruch. Później taksówkarz i pomocnik w jak najlepszych humorach zamieniają się rolami z powodzeniem. Ostatni odcinek pokonujemy jednak pieszo. Wtłoczeni w nieprzebrany tłum, na koniec idąc przez tunel, w którym po obu stronach leżą śpiący jakby wrzuceni na śmietnik. Tunel paniki coś w sam raz dla snów. Kaczka sąsiada niezmordowana śmieszynka. W czasie popołudniowej drzemki przy akompaniamencie brzęczącego wiatraka miałem sen na północną modłę, ogród na tyłach domu Welsleft, grusze przylegające do cmentarza. A pod największą gruszą, która co roku rodzi mnóstwo zielono-szarych owoców, siedzi ona na ławce przy stole i ma obok siebie gościa. Co prawda ich gawędzenie nie dochodzi do moich uszu, lecz śni mi się, że starszy pan w moim wieku, który coś jej perswaduje, doprowadza ją do śmiechu. A z kolei ona coś tam opowiadając, objaśniając, tak nie, zapom- nie zapominajmy o żadnej dygresji, pobudza go do uśmiechu.
Kiedy tylko walc wszedł w modę. Kto tylko żyw był, tańczył go przed i po Austerlitz. Z lekkim ukłonem. Oficerowie ci jeszcze stali, prosili w tan. Wszyscy jednakowo. Po służbie uroczyście dawał o sobie znać koszarowy dryl. Za Metternicha na kongresie bez końca rzadko tańczyłem walca. Był dla mnie zbyt skoczny, rozwirowany, zbyt błogi i wygładzony. Dunaj zbyt modry i siódme niebo zbyt bliskie. Nic nie mam przeciw rodzinie Straussów, balowi w operze i innym kostiumowym filmom. Wiedeńskie hokus pokus na trzy czwarte lub słodka kołysanka zagłady. Takie szykowne dziewcze, dziewczę, melancholia, całe w lukrze. Tego walca opuszczam, szukam szczęścia u tych, co mnąc chusteczkę podpierają ściany. Jeśli już, to polka, zanim znów przemówią rakiety kowboja. Odtąd tylko zabójcze wybuchy chybionych pocisków będą tańczyć na srebrzystym ekranie. Stara Europo, po latach eksportu walca i broni przyglądasz się przez łzy.
Günter Grass, Psie lata. Kochana kuzynko, ponieważ każde z moich słów do ciebie jest daremne, ponieważ wszystkie moje słowa, nawet jeśli opo- opowiadam sobie z niezachwianą wolą siebie, odnoszą się tylko do ciebie. Zawrzyjmy wreszcie papierowy pokój i połóżmy skromny fundament po to, co tu robię dla chleba i rozrywki. Ja opowiadam tobie, ty nie słuchasz. A nagłówek, jakbym, pi- a nagłówek, jakbym pisał do ciebie list, setkę listów. Pozostanie formalną podpórką, którą już teraz chciałbym odrzucić. Którą często z furią w ręce będę rzucał do strzyży, do morza, do stawu browarnego, ale pies, czarny czworonóg, będzie mi ją wytresowany przynosił z powrotem.
Günter Grass, Szczurzyca. Wszystkiego przy tym było na składzie pod dostatkiem. Gruboziarnistego chleba, masła i smalcu, wieprzowiny w puszkach, nadzwyczaj smacznej polskiej kiełbasy. Ręce opadają wobec tego człowieczego niedołęstwa. Jeszcze poniewczasie wzburzona szczurzyca wołała. Nawet dzisiaj z obawy przed przewrażliwieniem tylko półgłosem wolno mówić, że ową z ludzko-niemieckiego punktu widzenia niby to polską gospodarkę mają we krwi także polskie szczury.
Wobec tego między Polakami a Niemcami, chociaż na oko nie różnili się niczym, musiało raz po raz dochodzić do napięć, a nawet aktów wrogości. Podobnie między niemieckimi i polskimi szczurami. Ta nienawiść, taka masa wzgardzonej miłości. Ale to jest, stwierdziła szczurzyca, człowiecza historia i stare dzieje. Opowiedziała swoim małym o krzyżakach i jak to się utoczono na polu bitwy pod Grunwaldem. Zrelacjonowała roz... rozbiory Polski, kiedy to nie tylko Rosjanie i Austriacy, ale i Prusacy, każdy swój kawałek, aż Napoleon, po czym przede wszystkim Bismarck, ale znów stała się państwem z orłem w herbie, ale aż niejaki Hitler i niejaki Stalin pożarli całą Polskę, po czym ona jednak nie zginęła, ale na nowo, jak głosi pieśń, tutaj przerwała. To do niczego nie prowadzi. I powiedziała do swego dziewięcioogonowego miotu. Przecież byli nie tylko Polacy i Niemcy. Podobnie krwawo układało się za człowieczych czasów między Serbami a Chorwatami, Anglikami a Irlandczykami, Turkami a Kurdynami, czarnymi a czarnymi, żółtymi a żółtymi, chrześcijanami a Żydami, Żydami a Arabami, chrześcijanami a chrześcijanami, Indianami a Eskimosami. Wyrzynali się i wycinali w pień, morzyli głodem, masakrowali. Wszystko to najpierw kiełkowało w ich głowach, a ponieważ człowiek wymyślił swój koniec i potem zrealizował go zgodnie z planem, nie ma już człowieczego rodzaju.
Günter Grass, skrzynka. Uchowane. Był sobie kiedyś ojciec, który dożywszy, dożywszy podeszłego wieku, zwołał swych synów i córki. Czwórkę, piątkę, szóstkę, w sumie ósemkę. A ci po dłuższym ociąganiu się spełnili jego życzenie. Siedząc oto wokół stołu i z miejsca gadając w najlepsze, każdy z osobna i jeden przez drugiego. Wprawdzie wymyśleni przez ojca i według jego słów, ale po swojemu i przy całej miłości, a nie myśląc go oszczędzać. Jeszcze roztrząsają kwestię. Kto zaczyna? Pierwsi byli dwujajowi bliźniacy, którzy tutaj, inaczej niż w rzeczywistości, nazywają się Patrick i George, w skrócie Pat i George. Potem rodziców uradowała dziewczynka, zwana teraz Larą. Cała trójka dzieci wzbogaciła nasz przeludniony świat, nim w sprzedaży pojawiła się pigułka. Nim regułą stało się zapobieganie ciąży i nim zaczęło się planowanie rodziny. W tychże okolicznościach nieproszony, będąc niejako darem kapryśnego przypadku, dołączył jeszcze ktoś, kto właściwie powinien wabić się Tchadus, ale wszyscy zgromadzeni przy stole wołają na niego Tadel. Przestań się zgrywać, Tadel. Nie potknij się o sznurowadło, Tadel. Zaśpiewaj nam, Tadel. Jeszcze raz. Jak to było z Rudim Bezradnym. Choć są dorośli i mają oparcie w zawodzie, w rodzinie. Córki i synowie mówią tak, jakby chcieli dosłownie dać nura w dawne lata, jakby to, co ledwie majaczy w zarysach, dało się jednak dotknąć i uchwycić. Jakby czas mógł nie mijać, jakby dzieciństwo nie kończyło się nigdy.